W Rudnie na ośrodku Wielkopolanka przebywa grupa dzieci z Ukrainy. Pobyt ich został zorganizowany przez pana Czesława Fidlera i Szkołę Podstawową w Świętnie. Plan zajęć jest tak napięty, że koloniści się nie nudzą.
Jak doszło do zorganizowania tej imprezy?
Zostaliśmy zaproszeni przez pana Czesława Fidlera. Kontakt żeśmy otrzymali przez superiora delegatury ukraińskiej, ojca Jacka Pyla, który nam przekazał adres, telefon. No ja po prostu zadzwoniłem i, i to był początek z, y, całej imprezy, tego wyjazdu.
Mhm. Ile jest dzieci i skąd pochodzą?
Więc dzieci jest trzydzieści dziewięć, pochodzą z trzech parafii, które prowadzą oblaci na Ukrainie, to jest Gniewań, Sutyski i Tywrów, no i z okolicznych wiosek, które należą też do parafii.
Mhm. Chciałem się właśnie jeszcze siostry zapytać, jak dzieci reagowały, kiedy dowiedziały się, że przyjadą do Polski?
<clears throat> To znaczy, kiedy na katechezach powiedziałam o tym, że, że jest taka możliwość, więc pierwsze było zaskoczenie, a potem ogromna radość i dzieci już wiedziały w marcu o tym, że pojedziemy, bo trzeba wcześniej było dokumenty, paszporty wyrabiać, więc już praktycznie na każdym spotkaniu pytały się, kiedy pojedziemy, jak to będzie, pytały się o Polskę, pytały się o wrażenia polskie, jak, jak się porozumieć z Polakami, więc właściwie przez całe następne miesiące one żyły tym wyjazdem i czekały.
Mhm. Czy wśród dzieci są również te, które mają pochodzenie polskie?
Tak, są dzieci. Właściwie myślę, że z pięćdziesiąt procent, a może i większe, są to dzieci, które, które mają korzenie polskie. Są na pewno takie, które ich nie mają, ale w, po, znaczy na Ukrainie jest tak, że te dzieci z rodzin katolickich to często mają właśnie te korzenie. Dziadek, pradziadek to byli Polakami.
Mhm.
Więc, ale jest też taka grupa dzieci, która przed kilkoma latami, w tym roku przyszła do kościoła i, i, i są to takie typowo ukraińskie już dzieci.
Jak właściwie wygląda życie tam na parafii? Czy tam jest jakaś szkoła polska, czy, czy msze są po polsku? Jak to właściwie jest?
Na parafii nie ma ani szkoły polskiej. Msze święte są w języku polskim, dlatego że są katolicy, są starsi parafianie, którzy oczekują i pragną, żeby ta msza święta była. Natomiast my staramy się jednak nie za bardzo polonizować, dlatego że dzieci nie rozumieją jednak języka polskiego. Dla nich ten język jest obcym językiem, a chcemy, żeby one wróciły do Pana Boga, żeby poznały Pana Boga.
Mhm.
I musimy no, porozumiewać się w tym języku, które znają, które rozumieją. I
A czy jest przybliżona jakaś kultura polska?
to znaczy w, przy parafii mamy język polski, prowadziła to jedna siostra, która skończyła polonistykę, więc dzieci bardzo chętnie przychodziły, uczyły się języka polskiego, tam właśnie poznawały.
Właśnie. Wróćmy może do wycieczki. Jak wygląda każdy dzień tutaj?
Każdy dzień rozpoczynamy <clears throat> rano modlitwą. Jeśli jest możliwość jakaś po południu, to odprawiamy po południu. Jeśli cały dzień mamy zajęty, rano odprawiamy mszę świętą. Dla dzieci oczywiście w języku ukraińskim, w święta czy w niedzielę tu się przyłączają też y, y, ludzie, którzy odpoczywają w czasowicze. Mamy program bardzo urozmaicony. Jest to zapewnione przez organizatorów, przez tych, którzy nas zaprosili.
Może wymienimy tych, komu należałoby podziękować za, za ten wypoczynek dzieci.
No myślę, że przede wszystkim panu Fidlerowi, który nas zaprosił, też panu dyrektorowi Jurkowi, dyrektorowi ze Świętna, dlatego że mamy tutaj grupę opiekunów z dziećmi ze Świętna, które zżyły się z tymi dziećmi z Polski i to jest, uważam, bardzo dobre. No poza tym jest jeszcze dużo sponsorów, o których nie wiemy. Nie? Też dziękujemy szczególnie panu burmistrzowi Koziołkowi, który takie szczere i, i żywe zainteresowanie nami wyraził i rzeczywiście opiekuje się też, <laughs> chociaż z daleka.
To może to wróćmy teraz do porządku dnia. Jesteśmy po modlitwie, tak?
I tak, no więc po modlitwie jest zawsze śniadanie, a z takich rzeczy, które już żeśmy przeżyli, to był pobyt w Wolsztynie, zwiedzaliśmy Muzeum Marcina Rożka, skansen, byliśmy u Brody na lodach. <laughs> Potem wczoraj na przykład byliśmy na basenie w Lesznie, przy okazji zwiedziliśmy zamek i zapomniałem, w Rydzynie i lotnisko szybowcowe, które jest w Lesznie. Poza tym dzisiaj dzieci jeździły na koniach, też byli goście z Domu Kultury z Wolsztyna, którzy ich bawili przez pół dnia. Jutro idziemy do Świętna na ognisko, potem mamy pobyt, zaplanowany pobyt w, w Obrze, chcemy zwiedzić klasztor i muzeum misyjne, które tam się znajduje i też jeszcze pojedziemy do, do Poznania. Także program jest naprawdę wypełniony.
Panie dyrektorze, mam pytanie, czy tylko dzieci z Ukrainy są tutaj, czy również polskie?
Są tu też, też dzieci z Polski, to znaczy dzieci konkretnie ze szkoły podstawowej w Świętnie. My żeśmy po prostu odpowiedzieli na apel pana dyrektora Fidlera, aby pomóc w zorganizowaniu tego przyjazdu. To, że te dzieci z Ukrainy mogą się spotkać z dziećmi z Polski, to jest taki dodatkowy, myślę, element uatrakcyjniający tą całą imprezę. Te dzieci polskie są po prostu tutaj tam na takiej półkolonii, która też jest sponsorowana przez wielu ludzi. Bardzo duży wkład w organizację tej półkolonii i też tego pobytu tutaj od strony finansowej środków ma poseł Tadeusz Tomaszewski. Tak to się udało wszystko razem zgrać i myślę, że, że To, że te dzieci mogły się spotkać, ukraińskie dzieci mogły się spotkać z rówieśnikami z Polski, to jest taki dodatkowy, atrakcyjny element. Zresztą te dzieci z Ukrainy w sobotę będą goszczone w polskich rodzinach przez cały dzień, gdzie będą mogły zobaczyć, jak Polacy żyją, jak, jak mieszkają, będą na obiadach, także rano wychodzą tutaj z ośrodka, będą zabierane, po czym wieczorem na kolację, czy po kolacji, w zależności tam od tego, jak Polacy długo ich będą u siebie gościć, wracają na ośrodek, mam nadzieję, z wieloma wrażeniami. Między innymi te dzieci polskie, które tutaj z nimi są na półkolonii, będą ich zabierać do siebie.
W jakim przedziale wiekowym są dzieci?
Znaczy, generalnie rzecz biorąc, i ukraińskie dzieci, i dzieci polskie są w przedziale wiekowym od dziesięciu do czternastu lat.
Mhm. I przy integracji polsko-ukraińskiej nie ma żadnych problemów, tak?
Pierwszy dzień ojciec musiał tłumaczyć powitane, powitanie <laughs> oficjalne, a w drugim dniu my już byliśmy im niepotrzebni.
Rozumiem. Czy tego typu spotkania będą jeszcze kontynuowane?
No to już zależy od osób, które organizowały i zaprosiły nas. No wiem, że, że to spotkanie, które jak, jest jako pierwsze, ma być jako dobry początek <laughs> następnych, miejmy nadzieję.
Mhm. Ja teraz może do pani Tatiany. Czy pani jest pierwszy raz w Polsce?
Nie, ja jest, jestem drugi raz w Polsce. Była mm, w Krakowie i teraz przyjechali do Rudna, tak?
Na pewno telewidzowie nie darowaliby mi, gdybym się nie zapytał, jak się podoba ziemia wolsztyńska, jak się podoba Wolsztyn.
No bardzo dobrze.
A co najbardziej?
Basen. <laughs>
Basen, tak. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.
Przez kilka tygodni w ośrodku Wielkopolska w Rudnie przebywała grupa dzieci z Ukrainy. Kolonię zorganizowano dzięki zaangażowaniu pana Czesława Fidlera. Opiekunowie, to znaczy ojciec Paweł Tomys i siostra Karolina Młodzianowska oraz dyrektor szkoły podstawowej w Świętnie pan Jerzy Luftman, zapewnili naszym małym gościom wiele atrakcji. Zwiedzano Wolsztyn, a dokładniej Muzeum Marcina Rożka, skansen, lokomotywownię, a oprócz tego wyjazd do Poznania, do Leszna na basen i do klasztoru w Obrze.
To też trudno się dziwić, że teraz, kiedy nadszedł dzień pożegnania, dzieci postanowiły uczcić go specjalnie, przygotowując występy artystyczne. W końcowym, wzruszającym przemówieniu ojciec oblat Paweł Tomys podziękował wszystkim sponsorom, władzom naszego miasta, a przede wszystkim panu Fidlerowi, który dostał w prezencie wyszywaną chustę, tak zwany rusznyk. A później, później była wspaniała dyskoteka. To były cudowne wakacje.
I miłość wszystkim dookoła ze sobą nieśmy.
Państwu czas, czasu zajmę. Jest taka polska piękna piosenka bie, biesiadna.
Raz, dwa. Też ze ściągą jest, ale będę mówił krótko, dlatego że tu mi z tyłu już ognisko grzeje w plecy. Że Świętno przyjechało, czy to na rowerach, czy autobusy, mówią, nasi przyjechali. Oni rzeczywiście, tak jak w tej piosence było, odkryli, nie, nie, otworzyli nie tylko swoje
Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, де ж мене підманула, де ж мене підвела, де ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе ж не підманула, я ж тебе ж не підвела, я ж тебе ж не молодого з ума розуму звела. Ти казала у п'ятницю, може не разом телицю, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, де ж мене підманула, де ж мене підвела, де ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе ж не підманула, я ж тебе ж не підвела, я ж тебе ж не молодого з ума розуму звела. Ти казала у суботу підем разом на роботу, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, де ж мене підманула, де ж мене підвела, де ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе ж не підманула, я ж тебе ж не підвела, я ж тебе ж не молодого з ума розуму звела. Ти казала у неділю підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела, де ж мене підманула, де ж мене підвела, де ж мене молодого з ума розуму звела. Я ж тебе ж не підманула, я ж тебе ж не підвела, я ж тебе ж не молодого з ума розуму звела. Ша!